Cześć wam, z tej strony Casjo. Witam was w kolejnym moim Let's Play Risen dwa. E, ostatnio oczyszczaliśmy sobie tą oto część wysepki. Teraz dokończymy eksplorację. Co my tu mamy? O, jest krabik. E, dwa. O, idzie już. Pach. Ten Venturo to chyba aktor, który podkłada głos Kudłatemu ze Scooby-Doo, to chyba jest ten sam Venturo. Cieciu głupi. Gdzie ty jesteś? Tu.
Czekaj, nadchodzę!
Dobra, metodą konwencjonalną. Albo nie. Trochę dużo tego dziadostwa. No, no.
Tego się nie spodziewałeś.
Świetnie. Weźmy stąd muszelkę. O, myślę, że mnie atakuje znowu. Tak, tak to wygląda. Aha, to jest tu, tu i tu. Tak w sumie takie tu, tu, tu i tu to nic nie mówi, ale... Yy, to jeszcze tą górę tylko mamy do zbadania. Tutaj jest truchło jedno. O, muszelka. Cofnij się po muszelkę. Venturo. Skrzyneczka. Świetnie. No i to by było na tyle. To chyba jeszcze z-, można z drugiej strony podejść. Zobaczyć, ale wątpię, żeby coś było. No niestety. No. To oficjalnie uważam, że wysepkę sobie całą oczyściliśmy. O, to nie, chyba tu nie byliśmy. Ale to zdaje mi się, że tam bramę trzeba otworzyć, ale to się przekonam już kiedy indziej. Dobra. E, wróćmy na statek. Może pogadamy z, z Patty.
Slane poważnie podpadł admirałowi.
Chyba nie lubi słuchać rozkazów. Co teraz?
Zaprowadzi nas na kolejną wyspę, gdzie ukryto nóż ofiarny.
Czyli się udało. Idziemy.
Jeszcze nie. Nie odda cum, póki statek nie będzie wyposażony.
Pośpieszmy się. Nie uśmiecha mi się tu zostać na zawsze.
No, tutaj zapytam się.
Nie słyszałeś nic o świątyni powietrza?
Słyszałaś.
Całe mnóstwo, ale nadal nie wiem, gdzie jest.
A co z wyspą w sercu magicznego sztormu?
Brzmi jak zabobonne brednie, ale jest Wyspa Sztormów, może o nią chodzi. Znam tam nawet drogę.
Wyspa sztormów, tak? Chyba cię ucałuję. Chodźmy.
No. I mamy tu pozamiatane. Z Venturo. To coś? Nie. O, z Aldrikiem zapytam się, jak mu nasza łajba się podoba.
Gargulce pochodzą ze świątyni powietrza. Musimy ją jak najszybciej znaleźć.
Okej. Tam nic nie było. Tutaj Hawkins.
Proszę się nie martwić, sir. Wiem, co robię.
Okej. Nasz, nasz kucharzyna. O, zagadajmy do Slane'a. Już tu wszystko zrobiliśmy. A jeszcze, o, naboje sobie kupię. Profilaktycznie. Chociaż może... A może byśmy Calderę odwiedzili? Zobaczyli, czy tam gość ma coś do sprzedania. Jakiś... Um, jakiś schemat. Popójmy, tak z ciekawości najpierw. Sprawdźmy.
Tak.
Mm. No, to jest wyspa sztormów Caldera. Popójmy do tamtego mistrza. Nie, nie będziemy. Kowalstwo pozwala ci korzystać z kuźni. Nie, my tutaj będziemy korzystać z rusznikarstwa. Yy, tak, tu. Quick saving. Tu jest wyjście. Hopsa.
O, ja się rąbnąłem. Nie, dobrze. Dobrze. To był ten chłopak. To facet. Aż myślałem, że się pomyliłem.
Jak? Co chcesz?
Zobaczmy. Strzelec wyborowy, szybciej przeładowywać. Eee, się muszkietem i strzelba, tak? To może coś dodamy, może się uda. Mamy w sumie sporo tego doświadczenia. Eee, broń palna, sześć tysięcy, niech będzie. No, brakuje nam. Hmm, może teraz? To chyba, ale chyba od ośmiu było.
Jak mogę... Co?
Od ośmiu dopiero. No to niestety. Co daje nam strzelec wyborowy? Hmm, broń palna. O! Więcej dokryta. No i ten gość nas uczy, mimo tego, co jest tam napisane, że muszkiety drugi poziom to jest trzeci. To nic nam sprzedać nie może, ale tu jeszcze jest pan ze sklepikiem swoim. I od razu jest tu z rusznikarsem, może nam się uda jakiś schemacik, jeśli będzie jakiś sensowny, bo tak to nie ma sensu co robić.
Jak się nazywasz?
Marco Antonio Pavaretti Givenga.
Dobra, niech będzie Marco.
Ależ nie, nazywam się...
Przejdźmy dalej. Posiadacie jakieś szczególne umiejętności, rekrucie Marco?
Cóż, uczęszczałem na prywatne zajęcia. Rodzicom bardzo zależało na moim wykształceniu i...
W takim razie wpiszę standardowe. Możesz iść, gdy wszystko będzie gotowe, damy ci znać. O, jesteś strzelcem wyborowym, co? Hmm, zapiszę to gdzieś. To na razie tyle, w razie czego damy ci znać.
Zamiatany.
Będą z nich dobrzy rekruci, jestem tego pewien.
O. Fernando. Co to jeszcze może nas nauczyć? Strzelby to nie, pohandlujmy. Schemat bliźniaków. Czy oni już tylko... Ech, szkoda słów. Żadnych schematów ciekawych. Na co ja się tego uczyłem?
No, odstąpiłbyś mi stół, kolego. Stół! Aż ty pierunie ognisty. No nic. Szybko na statek. Nieowo- nieowocna była ta wyprawa.
Tak.
Niestety, Tekeriku, Antigua. Pójdźmy do Slane'a. Powiedzmy, co odkryliśmy. No, taka pogoda to już trudno. Szybciutko. No. Jeszcze ostatni oddech. Aha. Admirał.
Co na Boga się tu dzieje?
Mm.
Coś się stało, admirale?
Nie udawaj, że nie wiesz, parszywy szczurze.
Będziemy głupka zgrywać.
Wyraziłem się jasno. Handel jest zakazany! To powinno być zrozumiałe nawet dla takiego cymbała jak ty!
Admirale, prowadzisz spór ze Slane'em, nie ze mną.
Nieważne! Żaden transport nie opuści mojego portu. Koniec, kropka!
To już mój problem, Alvarez. Zawarłem umowę z każdym z twoich ludzi. A jak mówi kodeks, umowa to umowa. Nie jest tak?
Ośmielasz się zwracać kodeks przeciwko mnie?
Haha.
Ty przebiegły kmiotku! Slane cię na mnie nasłał! Ruszaj! Nie mogę wystąpić przeciw kodeksowi. Ale pamiętaj, kapitanie, jeśli będziemy walczyć przeciwko sobie, Mara wygra! Zapamiętaj to! Strzeż się jej świty!
Nara. Furojuszel. Siema. O, tu mu powiemy o tych
Jeszcze jedno.
Mów, bratku.
wszystkich.
Ilu beczek ryb potrzebujesz?
Dwie wystarczą.
Zdobędę je od Ediego Rybaka.
Tylko postaraj się o te najlepsze. Chcę ładną barwenę lub Lucjana.
<laughs> Jaki wybredny.
Świeża woda jest w drodze.
Nieźle, brachu. O to najbardziej się martwiłem. Utknąć na morzu bez wody pitnej, a skończyć pijąc własne szczyny. Nie ma w tym nic przyjemnego.
Okej. No to wszystko.
To wszystko, co musimy wrzucić do morza.
I nic nas tu nie będzie trzymać, chłopcze. Dobrze będzie wydostać się z tej dziury. Powiedz, kiedy będziesz gotowy wyruszać.
Możemy iść.
Możemy teraz opuścić Antiguę.
Więc pakuj swój tyłek na łódkę. Powiedz sternikowi, żeby wysadził cię na wyspie złodziei.
Wyspie Złodziei?
Zobaczysz, jak tam dotrzesz.
Dobrze, ale nie pozostawaj daleko w tyle.
Nie martw się, brachu. Będę tam. Zobaczymy się na wyspie.
Stateczek. I płyniemy.
Oba statki są załadowane po brzegi.
Ach, jesteś moim bohaterem.
Wiem.
Slane chce się ze mną spotkać na Wyspie Złodziei.
Hmm, wiem tylko, gdzie to jest, ale nic poza tym. Jej nazwa jednak jakoś mnie nie zachęca. Jeśli zginiesz, to będziemy wiedzieć, że to pułapka.
Płyniemy.
Pora wytyczyć nowy kurs.
Tak jest, kapitanie.
Wyspa Złodziei. Czas start. Tu skipniemy, ale ten drugi filmik już zostawię, bo to nowa wysepka. Mm. Czekajcie. A, siema.
Witamy na Wyspie Złodziei.
Hmm, fajnie.
Statek Slane'a jest zakotwiczony tam, ale na pewno jest teraz na lądzie.
Świetnie, popłynę tam teraz. Poradzisz sobie beze mnie?
Owszem, a ty?
Ale najpierw się może prześpimy. Chyba nacisnę tą pierwszą niewidzialną pozycję, to jest spanie do rana. Venturo coś mi powie ciekawego?
No i? Jak podoba ci się życie pirata?
Może innym się podoba. Mi nie.
Dlaczego nie?
Z tego co widzę, piraci żyją dla trzech rzeczy. Grogu, dziwek i walki. Człowiek taki jak ja jest ponadto. Mam inny cel w życiu.
<laughs> Dobra.
Twierdzisz, że można chcieć czegoś więcej niż alkohol, kobiety i napady?
Oczywiście. Istnieje honor i uczciwe postępowanie.
Czytasz to z podręcznika Inkwizycji?
Wiem, że nie jesteś ich zwolennikiem.
O, wierzę w to, o co walczą. Tyle, że nie w sposób, w jaki o to walczą.
Tadam.
Zapytajmy go coś przysz- o przysz- przeszłości jego.
Jak zostałeś protektorem?
Byłem parobkiem. Nie przewracałem gówna, zajmowałem się porządną pracą w polu. Pewnego dnia farmer zwolnił wszystkich pracowników i zastąpił nas niewolnikami. Nazwał to modernizacją. Parszywy wyzyskiwacz. Nie pozostało mi nic innego, jak dołączyć do inkwizycji. I jestem tu do dziś.
Aha. Tu mamy analogię do umów śmieciowych.
Jak zostałeś strzelcem?
Nie mam pojęcia. Chyba mam talent. Dali mi broń. Trafiłem w cel za pierwszym razem.
Dobrze, idźmy dalej.
Zgoda.
Eldrick może coś jeszcze nam powie? Hopsa.
Dziwne życie sobie wybrałeś.
Sam sobie jestem panem. Podoba mi się to. Nie jestem już chłopcem na posyłki inkwizycji. Nie przyjmuję od nich rozkazów i nie obchodzi mnie ich biurokracja.
To rozumiem. Ale nie pozwól, by zaślepiła cię nowo odkryta niezależność. Uratowanie świata oznacza przetrwanie wszystkiego, nawet inkwizycji. Nie tylko tego, co ci odpowiada.
Wiem.
W takim razie jest jeszcze dla ciebie nadzieja.
No to jasne. Deczka. Oslajn. Siema. Aha, nie mamy mapy.
Co myślisz, bracie?
Widziałem już gorsze miejsca.
Wyspa Złodziei! Kawałek raju na skraju cywilizacji.
Spytamy w sumie.
Ktoś tu mieszka?
Tylko gnomy, jeśli można ich uznać za ludzi.
A!
Często tu przychodzisz?
Tylko jak muszę coś ukryć.
Nie trafiłem.
Gnomy?
Nieomal rozdeptałem kilka tych zaraz gdzieś na północy. Ale wątpię, żeby zaszły tak daleko przez wyspę. Nie są zbyt odważne, a to niebezpieczny teren.
O.
Swego czasu spotykałem odważne gnomy.
Wszystkie, które ja spotkałem, to tchórzliwe i złodziejskie szkodniki. Ale mamy coś ważniejszego na głowie.
Dobra. Chodźmy.
Przejdźmy do interesów.
Tak, tak, brachu.
Gdzie jest ta twoja kryjówka?
Wzdłuż plaży, a potem w głąb lądu. Idę przodem, ty za mną. Sprawdź najpierw swoją broń. Są tu groźne zwierzęta i jeszcze gorsze rzeczy.
Jestem gotowy.
Na twoim miejscu przygotowałbym broń. Idziemy.
Dobra. Oj, muszelka! O. Czekaj, Slime, bo tutaj... Nie wiem, czy widzisz, ale... Przeciw... O, nawet drugi. Pomożesz mi?
O. Dupa jesteś, a nie pirat.
To by było na tyle, potworze.
Sam muszę wszystko robić.
Na co czekasz?
No idź. Aha, to chyba jest ukryty, czy to kamień?
Przygotuj się.
No to małego główienka. Jak ty przeżyłeś jako pirat?
To by było na tyle, potworze.
Go, go, go. Ale, ale, ale. Muszelka. Lubię zbierać muszelki.
Idź za mną. Ścieżka prowadzi w głąb lądu.
Dobrze, idźmy dalej.
Trzymaj się za mną. Kłopoty!
Oj! Pudło.
To by było na tyle.
No to w drogę. Jakieś wejście.
Nie jest daleko. Jaskinia jest na końcu ścieżki.
Jaki quest? Jaskinia nie jest daleko.
Uważaj na siebie. Zasługujecie tylko na śmierć. Chodź.
No idę, idę.
Kłopoty!
A tego konwencjonalnie zabijemy. A widzę, że tu kolega jest. Co? A coś trafić nie może.
Martwy. Nawet się nie spociłem.
E, to dla mnie to poma- zamachałeś się parę razy tak. A, tu coś jest.
Widzisz? Tam jest wylot jaskini. Nóż ofiarny jest w środku.
To twoja kryjówka? Cholernie łatwo ją znaleźć.
Nonsens. Nikt tu nie przychodzi. W jaskini jest skrzynia. Nóż jest w środku.
Zaraz, ty nie idziesz?
Lepiej zostanę na czatach. Szybko, nie mamy całego dnia.
Dobra. Ale to, co w jaskini spotkamy, to już w następnym odcinku sprawdzimy. A na razie dziękuję wam bardzo i zapraszam was do kolejnych moich let's play.